Obchody trzynastej rocznicy katastrofy smoleńskiej w Gorlicach zorganizowała poseł na Sejm Barbara Bartuś. Tegoroczna rocznica licznie zgromadziła mieszkańców ziemi gorlickiej, ale również przybyły delegacje z całego regionu. Uroczystości rozpoczęła msza święta koncelebrowana pod przewodnictwem księdza dziekana Stanisława Ruszela w intencji prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki i całej delegacji poległej w Smoleńsku w drodze na obchody do Katynia. W mszy uczestniczyły poczty sztandarowe, delegacje Sejmu i samorządowcy, mieszkańcy ziemi gorlickiej.
Pewnie tak, ale prawda wdeptana w ziemię odrośnie.
Okolicznościowe kazanie wygłosił ksiądz Stanisław Ruszel.
Uczestników delegacji, którzy podróżując w słusznej sprawie ponieśli śmierć, zaczęto oczerniać, zarzucać im moralne słabości, nawet nietrzeźwość, a piloci w ogóle to latać nie umieli, języków nie znali. Osobie prezydenta przypisywano wydanie polecenia o lądowaniu. Z generała zrobiono na ten moment pilota i tak rozsiewano te informacje. Byłem w Rzymie wtedy dokładnie. Z pielgrzymką z mojej poprzedniej parafii. Wyszliśmy z Bazyliki Świętego Piotra i Włosi zaczynają nam składać kondolencje. Ja myślę, pomylili sobie coś, mówię. A oni nas prowadzą do kafejki przed telewizor. Tam były nieścisłości wiele, że ponad sto osób zginęło, że najpierw, że kłopot z lądowaniem, potem te kłamliwe również w gazetach włoskich za kilka godzin, jakie relacje. Wyszło z nich, że Polacy cztery razy podchodzili do lądowania, a Rosjanie tak prosili, nie lądujcie, nie lądujcie, bo wam się krzywda stanie. No można i takie w świat puszczać informacje, ale po trzynastu latach no mamy prawo domagać się prawdy.
Tuż po mszy delegacje złożyły wieńce pod tablicą pamiątkową tragedii w Smoleńsku.
Łukasza Kmity wiązankę kwiatów składa wicewojewoda Ryszard Bagacz. W Gorlicach wraz z panem Jarosławem Walunkiem.
O godzinie siedemnastej w dworze Karwacjanów i Gładyszów w Gorlicach odbyła się druga część obchodów, którą poprowadził Krzysztof Jędrzejczyk.
Zaczniemy tą drugą część od odśpiewania hymnu narodowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, sztandą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Głos zabrała organizator uroczystości poseł Barbara Bartuś.
Pozwolicie Państwo, że odczytam te listy.
Odczytała listy skierowane do uczestników obchodów od prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego oraz marszałek Sejmu Elżbiety Witek.
Jarosław Kaczyński, Warszawa, czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szanowna Pani Barbara Bartuś, poseł na Sejm R P. Szanowna Pani Poseł, Szanowni Państwo. Dziś w ramach obchodów trzynastej rocznicy katastrofy smoleńskiej oddajemy cześć ofiarom tej największej tragedii narodowej w powojennej historii Polski, w której poległo w drodze do Katynia dziewięćdziesięciu sześciu przedstawicieli Rzeczypospolitej z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej Lechem Kaczyńskim, pierwszą damą Marią Kaczyńską oraz ostatnim prezydentem R P na uchodźstwie Ryszardem Kaczorowskim na czele. Polecieli tam, co wciąż mimo upływu tylu lat tak samo boleśnie pamiętamy, z poczucia patriotycznego, obywatelskiego, ale także i ogólnoludzkiego obowiązku, by w siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej złożyć hołd ofiarom skrytobójczego masowego mordu popełnionego na rozkaz Stalina. Poprzez ten gest pamięci pragnęli także zamanifestować swoją niezgodę na zło oraz dać wyraz przekonaniu, że akty ludobójstwa nie mogą zniknąć w czeluści zapomnienia. Stało się jednak inaczej. Do dziś w głębokiej zadumie staramy się przemknąć, przeniknąć ten niezbadany wyrok opatrzności. Tragedia smoleńska cały czas pozostaje dla nas krwawiącą, niemożną do zabliźnienia raną. Ciągle żyjemy w dominującym poczuciu powetowanej straty, dokuczliw-, dokuczliwego braku, głębokiej pustki, a także i niesprawiedliwości, gdyż nadal czekamy pełnej w sensie procesowym prawdy o tym, co wydarzyło się pod Smoleńskiem. Swego rodzaju pociechę przynosi nam to, że po latach zmagań doprowadziliśmy do godnego, centralnego upamiętnienia tego strasznego wydarzenia w postaci pomników ofiar katastrofy smoleńskiej oraz prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego. Nasz los jest znośniejszy również dzięki jakże licznym, jak Polska długa i szeroka, inicjatywom honorującym poległych. Podtrzymują nas one na duchu, bo świadczą o tym, że ta ofiara nie poszła na marne, że jest obecna w sercach milionów Polek i Polaków, że wartości i idee, którym służył przez całe swoje życie mój świętej pamięci brat, prezydent Lech Kaczyński, a także wypływająca z nich jego wizja Polski są bliskie naszym rodakom. Szanowni Państwo, na ręce pani poseł Barbary Bartuś chciałbym złożyć podziękowania dla wszystkich osób i instytucji, które wniosły swój wkład w dzisiejsze, jak i poprzednie uroczystości, które pielęgnują pamięć i propagują wiedzę o tragedii smoleńskiej. Jestem Państwu za to niewypowiedzianie wdzięczny. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze pozdrowienia. Z wyrazami szacunku podpisał Jarosław Kaczyński. Marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, uczestnicy i tych obchodów trzynastej rocznicy katastrofy smoleńskiej w Gorlicach. Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam wszystkich zgromadzonych na uroczystych obchodach trzynastej rocznicy katastrofy smoleńskiej w Gorlicach. Rocznicowe obchody przywołują pamięć o tragicznych wydarzeniach z dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, o świętej pamięci prezydencie Lechu Kaczyńskim i dziewięćdziesięciu pięciu wybitnych przedstawicielach Rzeczypospolitej, którzy brali udział w państwowej misji.
Wspomnieniom tym towarzyszy zawsze niezwykłe wzruszenie, a w sercach gości smutek oraz żal. Trudno bowiem bez emocji myśleć o wszystkich wyjątkowych osobach, które zginęły tamtego pamiętnego dnia. Tragedia smoleńska dołączyła do symboli poruszających naszą narodową wyobraźnię. W rozbitym samolocie była bowiem cząstka każdego z nas, cząstka naszego narodu. Pomimo upływu lat wciąż bardzo dotkliwie odczuwamy tę wielką, niepowetowaną stratę. Dzisiaj, w trzynastą rocznicę tamtego wydarzenia, kojąc nasz smutek, pragniemy otoczyć należytą pamięcią i szacunkiem wszystkich, którzy wtedy odeszli. Jesteśmy również zobowiązani do kontynuowania ich dzieła i kultywowania bliskich im ideałów. Łączyła ich bowiem troska o Rzeczpospolitą i wierność patriotycznym wartościom. Stanowi to dla nas swoisty testament, obligujący do nieustannej, wytrwałej i skutecznej pracy dla umacniania naszego narodu i ojczyzny. Jednocześnie musimy zabiegać o dobro wspólne i budować lepszą, silną i bezpieczną Polskę, w której taka tragedia nie będzie mogła się już powtórzyć. Jestem przekonana, że dzisiejsze uroczystości będą dla wszystkich uczestników czasem zadumy i głębokiej refleksji. Łączę się z Państwem w tym szczególnym momencie myślami i modlitwą, chyląc nisko czoło w hołdzie ofiarom katastrofy smoleńskiej. Z poważaniem podpisała Elżbieta Witek.
Gościem honorowym była poseł Małgorzata Wasserman. Sala wystawowa Dworu Karwacjanów i Gładyszów pękała w szwach i nie było wolnych miejsc, co może świadczyć o przebudzeniu wielu ludzi, którzy jeszcze do niedawna nie wierzyli w zamach.
No, różne uczucia. Uczucia oczywiście bardzo ciepłe, ale też uczucia bardzo dramatyczne. I rozpocznę od podziękowań nie tylko za to, że jesteście Państwo tutaj w ten poniedziałkowy wieczór czy popołudnie tak bardzo liczną grupą, bo rzeczywiście nie spodziewałam się, że będzie Państwa aż tyle i za to Wam bardzo dziękuję.
Ostatnie wydarzenia na Ukrainie otwierają oczy wielu niedowiarkom. Ostatnim punktem uroczystości był koncert Pawła Piekarczyka.
Natomiast chciałabym Wam podziękować za te trzynaście lat, bo proszę Państwa, my żeśmy siłę płynę, nasza siła i my żeśmy siłę mm, czerpali właśnie z tego, że wy żeście z nami byli niemalże od pierwszej sekundy, od wydarzenia, jak ta katastrofa się wydarzyła.
Proszę Państwa, to nie jest tak, że na coś takiego można być przygotowanym. Proszę zwrócić uwagę, że tak jak w moim przypadku, ale dotyczyło też w dużej części to głównie kobiet, wdów, dzisiaj córek. My żeśmy wiedli normalne życie. Nikt z nas nie wiedział, co to jest kamera telewizyjna, nikt z nas nie był przygotowany na to, że wszystkie oczy będą patrzyły te, na nas, na nasz ból, na nasze nieszczęście, na nasze reakcje, na cokolwiek, bo to się oczywiście zmieniało od tego, że była dla nas duża taryfa ulgowa, przez to, że ona się dość szybko zakończyła, dla niektórych z nas bardzo szybko. Przypominam sytuację Ewy Błasik, którą bardzo szybko zaatakowano w sposób naprawdę obrzydliwy. Tutaj na początku zostało powiedziane, że różni ludzie robili to, robili to dla, z różnych pobudek, dla różnych celów. Proszę Państwa, jest taki jeden dziennikarz, który specjalizuje się w sprawie smoleńskiej w T V N dwadzieścia cztery i on między innymi, e, <coughs> przepraszam, on między innymi w taki sposób, e, oczywiście pozbawiony całkowicie nieprawdziwy, atakował Andrzeja Błasika. Jak to wszystko okazało się, że to jest absolutna nieprawda, on do mnie dzwonił przez jakiś czas i pytał mnie, czy ja mu coś powiem, wypowiem się, czy mu mogę zweryfikować pewne rzeczy. Ja mówię, proszę pana, dlaczego pan nie przeprosił Ewy Błasik? On mówi, no wie pani, tak głupio wyszło, no ja nie chciałem. Ja mówię, proszę pana, powinien pan, pan na oczach całej Polski, całego świata e, oczernił męża, człowieka, który nie żyje, posądził go o to, że po pijanemu wpływał na e, pilotów i tak naprawdę no, pośrednio przyczynił się do śmierci tych ludzi. Pan wie, że to jest nieprawda. On mówi, no tak, ale ja zostałem wprowadzony w błąd. Ja mówię, to powinien pan po prostu powiedzieć to, że został pan wprowadzony w błąd. On powiedział nie, bo, no bo bym się przyznał do błędu. Ja mówię, to proszę chociaż do Ewy Błasik zadzwonić. On mówi, nie, bo ona by to mogła wykorzystać przeciwko mnie. I ja wtedy powiedziałam do pana redaktora taką prośbę. Proszę do mnie nigdy więcej nie dzwonić.
Opluć cię wolno, zranić wolno, oskarżać o nie twoje grzechy, pokazać nagą i bezbronną, hołocie wszelkiej na uciechę.
Wolno twe dzieci kłamstwem mamić, lać im nienawiść i znieprawiać, mędrców szyderczo zwać głupcami, pajaców na cokołach stawiać. I nie zrozumie, kto cię nie zna, co znaczy niszczyć twoją pamięć, co znaczy wolność twą okiełznać, w to, co najświętsze cisnąć kamień. Dostrzeż swą piękność w nieba lustrze. Jesteś bezcenna, złota, srebrna, i tylko powiedz, jak cię ustrzec, moja ty krucha, niepodległa.